Witam Was serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym filmie kontynuuję temat wojny polsko-bolszewickiej. Równo 100 lat temu, w dniu 31 sierpnia 1920 roku rozegrała się pod Komarowem największa bitwa kawaleryjska pomiędzy polskimi ułanami a bolszewicką armią konną. Armia konna Siemiona Budionnego, około 6000 szabel, dnia 20 sierpnia 1920 roku ruszyła z południa w kierunku Warszawy dla wsparcia wojsk Michaiła Tuchaczewskiego, które poniosły porażkę w Bitwie Warszawskiej. Odparta pod Zamościem została zagrożona okrążeniem i musiała otworzyć sobie drogę odwrotu. W tej sytuacji w pobliżu wsi Komarów pod Zamościem w dniu 31 sierpnia 1920 roku doszło do bitwy kawaleryjskiej pomiędzy dwoma dywizjami Czerwonych Kozaków Budionnego a polskimi pułkami ułanów i szwoleżerów z pierwszej dywizji jazdy pułkownika Juliusza Rómmla. Łącznie w bitwie udział wzięło 6 pułków polskiej jazdy i 20 sowieckich. Toczona przez cały dzień na znacznej przestrzeni w rejonie Komarowa, Tyszowców, Woli Śniatyckiej, Cześników i Niwirchowa, mająca postać wielu starć, szarż, ucieczek i pościgów, zakończyła się taktycznym sukcesem polskiej jazdy. O ostatecznym zwycięstwie zdecydowała szarża 8 Pułku Ułanów pod dowództwem nieustraszonego rotmistrza Kornela Krzeczunowicza, wyprowadzona z tamtego lasku. Konarmia Budionnego była zmuszona cofnąć się na Wołyń.
Bitwa pod Komarowem była najbardziej malowniczym epizodem wojny polsko-bolszewickiej. Stanowiła moment zwrotny na południowym froncie. Była to także największa od 1813 roku bitwa kawalerii polskiej. Pierwsza dywizja jazdy polskiej walczyła z dwoma dywizjami jazdy konarmii, które zostały rozbite, tracąc 2/3 swojego stanu osobowego. Straty strony polskiej to około 300 poległych i rannych, to jest 20% stanu bojowego pierwszej dywizji jazdy i 500 koni. Największe straty były w 9. Pułku Ułanów, 120 poległych i rannych, w tym trzech dowódców szwadronów. Chwała bohaterom, cześć ich pamięci! Bitwa pod Komarowem była także ostatnią wielką bitwą kawaleryjską w dziejach wojskowości i przeszła do historii jako wielki triumf dzielnej polskiej kawalerii. Moi drodzy, na tym kończę temat wojny polsko-bolszewickiej. Bądźmy dumni z naszych przodków, którzy razem zgodnie przeciwstawili się Armii Czerwonej i ocalili naszą ojczyznę oraz Europę przed bolszewizmem. Kochani, dziękuję za wasze dotychczasowe komentarze i opinie. Są one dla mnie bardzo ważne. Dziękuję za łapkę w górę panu premierowi i kancelarii pana premiera. Dla mnie jako młodego Polaka jest to duża sprawa. Przesyłam wyrazy szacunku dla wszystkich rodaków. Czołem i do zobaczenia.